Najlepszy wers, część osiemdziesiąta dziewiąta.
I dzisiaj naprawdę nie wiem, jak mam zapowiedzieć ten kawałek, który jest zajebisty, który jest taki, jak kocham, w którym można się zagłębiać i zagłębiać, można w nim grzebać, dokopywać się, odkopywać kolejne, kolejne warstwy. To jest coś, co ja uwielbiam. Proszę Państwa, JIMSON, Muhammad Ali.
Poba- pobawimy się troszeczkę tym tekstem, porozmawiamy sobie troszkę o wartościach, prawda?
Tak, a jest się czym bawić. A jest bardzo dużo punktów zaczepnych, że tak powiem.
No choćby na przykład takie wprost e, zacytowanie Grzegorza, Grzegorza Turnaua z piosenki Między ciszą a ciszą. Każdy swoje sprawy, trochę dla zabawy. I można od razu rozszerzać kontekst interpretacyjny poprzez to, e, czy wiemy, w jaki sposób Turnau e, odnosił się do tematu. Co tam się dzieje, co się nie dzieje.
Co dzieje?
No.
A ja bym zaczęła w ogóle od tytułu.
Od tytułu, prawda?
Od tytułu.
Mhm.
Bo mamy tutaj sylwetkę jednego z najsłynniejszych, najbardziej utytułowanych, najzdolniejszych, najwybitniejszych sportowców wszechczasów, boksera Muhammada Aliego, który wygrał, który stoczył, przepraszam, sześćdziesiąt jeden walk, wygrał pięćdziesiąt sześć. Dzisiaj mam problem z liczbami. <laughs> To przez to, co się tutaj dzieje w szpitalu polowym naszym. <laughs> I z tego trzydzieści siedem wygrał przez nokaut.
Czyli gość.
Czyli po prostu jest gość.
Mhm.
On powiedział coś takiego. Wiem, gdzie idę i wiem, jaka jest prawda. Nie muszę być tym, kim chcesz, żebym był. Jestem wolny do bycia, kim chcę. Tak samo jak Jimson w tym swoim tekście, bo porusza dużo, dużo tematów. Też antywojennych,
Okej. Bo Muhammad Ali był tak, pacyfistą.
a Muhammad Ali był tak bardzo anty, tak, był pacyfistą, był, miał poglądy bardzo mocno antywojenne, wyrażał je głośno podczas e, wojny w Wietnamie.
Mhm. Mhm. No i jednocześnie jego życie uczuciowe również było burzliwe, bo żon miał cztery.
Tak. Cztery. I z tego, co pamiętam, dziewięcioro dzieciaków.
No dużo, tak, tak, kilku.
Tak, dużo, dużo.
W każdym razie tutaj u Jimsona również mamy ten temat poruszony. Co to znaczy być tym mężczyzną?
Tak, B M N.
Tak, to jest ten, chyba ta fraza klucz, prawda?
To jest ta fraza klucz. A z drugiej strony, tak jak rozmawiałyśmy z, rozmawiałyśmy z Basią, e, wcisnęła mi się do głowy inna, taka utarta, stereotypowa. Czego pragną kobiety?
No właśnie.
No właśnie. I mamy.
No ale Iwona, bo to tak, ale bo to jest sprzężone ze sobą, bo wydaje nam się, no nie wiemy, co tam siedzi w głowach mężczyzn, ale to e, stereotypiczne bycie prawdziwym mężczyzną jest gdzieś sprzężone z odpowiedzią na to pytanie, czego pragną kobiety, prawda?
Mamy wojnę, mamy biznes. Jest bardzo. Tak. Jest sprzężone. Tutaj, widzisz, mamy porównanie yy, wyjście na wojnę.
Mhm. Tak.
Mamy wojnę stricte i mamy tę wojnę jako ten show biznes.
A najtrudniejszą wojnę?
Wojnę toczymy w domu, tak jak we flarach problemu, prawda?
Tak. Tak, i tutaj cytat. Najwięcej nas kosztują wojny w domu.
Wojn.
Mhm. Czyli są takie trzypoziomowe pójścia na wojnę. Mężczyzna, który gdzieś właśnie musi wyjść, musi tę walkę stoczyć, e, tak naprawdę toczy ją na wielu płaszczyznach.
Tak.
Co jest najtrudniejsze? Gdzie właściwie ma się zahaczyć, żeby móc czuć się dobrze z samym sobą? Ja, Iwona, wiesz co, mi jest bardzo ciężko o tym mówić, bo ja nie jestem mężczyzną.
No, jest, jest to, no ja też nie. No dlatego, tylko za, dlatego rzuciłam tekstem, czego pragną kobiety.
Słuchajcie, no przepraszamy. No właśnie, Iwona, przejdź do tego może.
No właśnie. E, tak.
My przepraszamy, jeżeli generalizujemy, tak o, wyczytujemy z tekstu, tak z jakichś tam nawiązań kulturowych, prawda?
E, tak. Tak. Więc niech będzie, że moim najlepszym wersem, chociaż tu jest mnóstwo bardzo dobrych wersów, szczególnie w drugiej zwrotce e, o wojnie, e, nie chcą, żebyś pił, chlał, był poetą, walczył.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli tylko dobrze pieprzysz, słuchasz, mówisz i tańczysz. Nie masz być bohaterem, jak Hank Moody, tak? Z Californication.
Californication. Mhm.
Tylko jeżeli rozumiesz, jeżeli rozmawiasz, jeżeli pieprzysz,
Trzy po trzy.
trzy po trzy, jeżeli tańczysz, jeżeli jesteś tutaj, jeżeli jesteś tutaj obecny w domu, bez wychodzenia na te ciągłe wojny, to to się liczy.
Mhm.
To jest be a man.
No według, według kobiet, według kobiet, według e, Jimsona, prawda?
Mówię, tak, tak. Tutaj jest chrzanię twój łańcuch, YouTube i konto w banku. Mnie się bardzo to podoba. Mam kody na nagrody i kartę rodzinną przy kasie.
No bo zobacz, Iwona, jak to jest e, ładnie pozaznaczane, jak ładnie są pozaznaczane obszary, w których trzeba, można slash trzeba się wykazywać. Z jednej strony jest ta rodzina, ale nie wiadomo, w którą stronę się kierujemy. E, piosenka kończy się myślą, ładuję myśli w magazynek i idę zwyciężać. Na którym polu?
Właśnie. Na którym polu?
Bo z drugiej strony mamy strzelam do obcych, globalny skurcz gwałci ramię. Dla mnie To jest najlepszy wers razem.
Tak, bo są bardzo, są, ba- są zajebiste.
Mhm. Są bardzo obrazowe, tak, te wersy.
Tak.
Ten wers razem z powyższym. Martwa natura. Po prostu nie wiem, jak dam radę tu. E, martwa natura, czyli to, co znamy z obrazów, a jednocześnie ta, e, to porównanie opozycji natura, kultura, bo wychodzimy z czegoś, co gdzieś w nas zostało zasiane, co jest tym naszym rdzeniem. Zapuszczamy korzenie, wyciągamy te gałęzie, jesteśmy tą naturą i tymi wartościami, z którymi jesteśmy spojeni, a jednocześnie pojawia się kultura. Czyli pojawiają się ci wszyscy biznesmeni, królowie, do których my musimy strzelać, nasi opozycjoniści w drodze potem kartę wielkiej rodziny, w drodze na promocję.
Tak. Tak.
To jest no, zapętlone ludzkie życie i dylematy, no tutaj mężczyzn, ale pewnie i kobiet, no po prostu ludzi.
Pewnie, na, po prostu, po prostu ludzi.
Mhm.
Ja miałam tutaj takie z tą drugą zwrotką skojarzenie na zachodzie bez zmian.
Tak?
E, tak, no okrucieństwo tamtej wojny, tej takiej, no w cudzysłowie powiedzmy, prawdziwej, e, bo każda tutaj, którą toczymy w swoim życiu, jest prawdziwa.
Mhm. Mhm.
E, I ta martwa natura tak bardzo dosłownie w tej prawdziwej wojnie i w tej życiowej tutaj codziennej, że wszystko wokół nas może wydawać się podczas toczenia tej bitwy, tych, tych wojen, martwe. My się stajemy martwi w środku.
Mhm. Ale widzisz, tak to zinterpretowałaś.
Tak to zinterpretowałam.
Bo ja znowu tak tutaj jeszcze raz, bo nie wiem, czy się wyraziłam jasno, ten...
No. Bo to już piątek, słuchajcie, co tutaj się działo.
<laughs> Tak, że ta natura, która jest w nas, staje się martwą naturą, tak ładnie przeniesioną jakby z obrazu, przez to, że kultura po prostu w nią wnika i robi z nas e, takie troszeczkę zombiaki.
<laughs> No.
No, po prostu nas w jakiś sposób determinuje, modyfikuje, transform, transformuje, już nie, jest, nie jesteśmy tym, kim byliśmy. A co znaczy be a man, prawda?
Znaczy w ogóle wszystko. No, be a man.
No.
No. E, jak to było we Władcy Pierścieni? I am no man. To, to powiedziała <laughs> My precious!
Myślałam, że jak I'm pre- my precious.
<laughs> Tak, więc odnieśmy to be a man do i mężczyzn, i kobiet.
Tak było. Tak, tak, tak.
No.
Bo e, tak jak według mnie Jimsonowi byłoby trudno napisać z perspektywy kobiety, no byłoby, tak nam właśnie jest trudno interpretować z perspektywy mężczyzny.
No. No. Wczesne. Tak. A tutaj jeszcze jedno takie, które mi wpadło do głowy.
Jak to jest? Mhm.
Wróćmy sobie do pierwszej zwrotki.
Mhm.
Julek Tuwim robi nawrót i odbija się od trumny. Jest taki wiersz Juliana, Juliana Tuwima do prostego człowieka.
Znamy, jak akurat śpiewało.
Tak.
<laughs> Znaczy starsi znają. <laughs>
<laughs> Chodzi o to, że wysyłają nas na bezsensowne wojny, tak jak to na zachodzie bez zmian.
Mhm. Tak.
Wiedz, że na trwogę biją dzwony, króle z panami brzuchatymi.
Mhm.
E, tam bujda, bujda, bo, bo wiadomo, to jest bujda. Gdy cię wołają, broń na ramię, że im gdzieś nafta z ziemi sikła i obrodziła dolarami. I teraz twoja jest krew, a ich jest nafta.
A czasy są trudne.
A czasy są trudne, tak.
Ale tak, tak, tak. I tutaj mamy ciemny garnitur, beczka gwoździ, deska, król.
Deska król.
Strzelam do obcych za cenę dóbr i pozostałych złu, złóż.
Cenę dóbr i pozostałych zbu, złóż, zbóż, przepraszam. Ja dzisiaj nie mogę.
Buszujemy Iwona w zbożu.
Buszująca w zbożu. <laughs>
Tak. E, także bardzo ciekawy tekst, bardzo refleksyjny, zachęcający do dyskusji i do pochylenia się nad nim.
Tak, bo jeszcze tutaj jest wiele, wiele rzeczy, które można sobie wygrzebać.
Dokładnie tak. Dzięki.
Dziękujemy.
Pa!